Siema elo, jem Oreo i to paskudne jest. Ja nie wiem, jak ja mogłam to wpieprzać jako dziecko. Wchodzimy do rodziny Swain, ale widać, że jest epidemia otyłości, bo na opakowaniu jest nawet napisane jakieś snack mindfully i że dwa ciasteczka mają 100 kalorii. No to zjadłam dwa, bo już mi zasugerowali, że mam dwa zjeść zamiast jednego. Ale to paskudne jest, muszę przepić kawą. Dobra, siema, witam z powrotem u mnie. Nagrywam, co by niektórym smutno nie było, prawda? Jeżeli chodzi o moje przygotowanie do gry, no to nie jestem przygotowana do gry i po prostu taki mam styl chyba. To znaczy miałam chwilę, żeby się zastanowić, ale nie wykorzystałam jej na zastanowienie się, tylko na życie. Jedna ogarnięta widzka, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, powiedziała mi, że baby mogą mieć dziecko swoje razem, jeżeli pojadą, znaczy przeteleportują się w przyszłość. Że tam chyba coś jakoś się da, ale zobaczymy, czy jeżeli one są małżeństwem, a są, to czy się uda to po prostu, że ja master controllerem zapłodniłam Smutellę. <laughs> Czy gra to zaliczy jako wspólne dziecko? Zobaczymy. Wiecie, w dwójce jest tak, że jak dziecko się rodzi, to tak jakby wiadomo, kto jest ojcem, nie? I jeżeli no, baba ma powiedzmy dziecko spoza małżeństwa, że tak uproszczę, no to tam nie ma znaczka, że rodzina, nie? Jak ten chłop wejdzie w relację z tym dzieckiem, to tam nie ma oznakowania, że to jest rodzina, ale tam jakieś punkty już są na start, że się lubią, nie? <laughs> To jest bardzo ładny obraz, taki prawie turner, że tak powiem. Ładnie po angielsku. O, kurde, ładna fryzura. Ja w ogóle dzisiaj miałam załamanie nerwowe, bo kupiłam sobie sukienkę, przymierzyłam, tak stanęłam w lustrze i stwierdziłam, że wyglądam jak smutella, więc zdjęłam ją i tak czułam, że coś jest nie tak, ale stwierdziłam, że dam radę. Poszłam robić pranie, no i popłakałam się, opierając się o pralkę podskakującą. Doznałam pewnego rodzaju katarzis. No i w sumie nic z tego nie wynika. Chciałam to spuentować, ale tu nie ma puenty. Po prostu życie czasem ssie. O, Charlie już śmierdzi. Ja nie wiem, dlaczego on tak bardzo chce się nauczyć malować. On przecież raczej taki wędkarz at heart. Co to jest? Hot dogi. A tu nie ma głodnych ludzi w domu. Nie no, są. Jedz. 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 A właśnie, ona jest u tych <laughs> Dantów, Morgantów. W ogóle patrzcie, jakie to jest fajne. O Jezu, o, patrzcie, jak to jest ładnie. O wow! Jak coś takiego jest, to chyba znaczy, że tam jest jednorożec. <laughs> O, o kurwa. O kurwa, to jest Romek koń. Ale ładne są te konie.
Chodź, ufutrujemy cię. A ten też jest ładny. No ale ten ma róg. Ale ładnie to jest zrobione. Te włosy konia. Widzicie tą teksturkę? Ja widzę, ja nie wiem, jak wy będziecie widzieli. <laughs> Ja widzę! Patrzcie na tą teksturkę, takie pokudłaczone trochę. Bardzo mi się to podoba. O Jezu, one sikają. Naraz. Sikają i patrzą na siebie. Romantycznie. Tutaj jest coś love in the air tonight. Ach, ci turyści ze wschodu. O Jezu, da się jeździć na łyżwach na takim pół zmarzniętym jeziorze? To stare łowisko. <laughs> Fajna miejscówka. Tutaj Charlie... O Jezu, o nie! Zapomniałam, że to jest nastolatka. Nastolatki jak są poza domem, to chyba policja przyjeżdża. A czemu tylko ona miała opcję oglądaj Aha, bo to jest koniara. Ja zapomniałam, że Bailey Swain jest koniarą. Ale czemu Smutella? O Jezu, kawa taka gorzka. A kurwa. Ona się chce zaprzyjaźnić z nim. No idź tam! O Jezu, ten koń ma irokeza. Ale fajne. O Jezu, jak ona to robi? O Jezu, to się źle skończy. Bailey, ja wiem, że ty się gzisz i z wampirami, i z wilkołakami, ale ty nie jesteś Jezusem, żeby chodzić po wodzie. Co to jest za biała siatka, te białe linie? Co to jest? I czemu ja to muszę widzieć? Matko Bosko! Chester, chodź na łyżwach jeździć. On ma 4 godziny, że go kurczak. Co? Kurczak go pobił. Jezu. Hehe. <laughs> Ojciec Belli w końcu ma coś od życia. Patrzcie, jak pięknie. A tu konik, śpiulka sobie. Patrzcie na to futro. <laughs> Entuzjazm się tęczami. To jest porąbane, że wychodzicie z domu, jest 3:00 w nocy i możecie rozmawiać z koniem o tym, że lubicie tęczę. A! Ten jednorożec jest magiczny, on wyczarował drzewo i zaraz będzie jak w Piśmie Świętym, że ten krzew stanie w płomieniach. Co? Ale on ma bródkę, jak diabeł. Koniu, czy ty jesteś diabłem? Jakie są szanse na zaprzyjaźnienie się? Czy ona ma jakieś jedzenie? Nie. No Jezu. Dać roślinę uprawną? Jak? Konie lubią smakołyki. No, who doesn't? O kurwa. Dobra, idź do domu, bo to gówno, nic z tego nie będzie. Prawie jak Jezus, tylko jest fajniejszy, bo jest prawdziwy. Znaczy, to dalej jest postać fikcyjna, ale wiecie, nadal. O Jezu, plus 10 tysięcy, za co to było? Chyba wjechał Charliemu teraz bonus świąteczny z pracy. Wow, 10K to jest dużo pieniędzy. To podwoiło ich wszystkie pieniądze. Fajne są Simsy, bo w życiu rzadko są takie okazje. Chyba że akurat jesteście na wymianie Erasmusa w Finlandii, ale rzadko są takie okazję, że o 3 w nocy idziecie sobie nad jezioro i sobie jeździcie na łyżwach. Ja nie znam takich sytuacji. Mądry kurczak dał ci cenny łyk wiedzy. A jakby tak zamiast wiedzy od kurczaków pobierać jajka? No i masz. Zbyt zmęczony na pracę. Ach. O, są odbicia w lustrze. Pytanie po co? Charlie, no, znaczy Chester. Kładź się. O, jaka wstążka ładna, czerwona. Co to może symbolizować? Piszcie w komentarzu. Czy ja dzisiaj ani razu nie powiedziałam brzydkiego słowa? Niemożliwe. A jednak. O, a jak kupię tort, to mogę postarzyć gniewinne? Czwórkę dzieci tylko mieli? Dobra. Nadal nie rozumiem, o co chodzi z kotem. Ja sobie nie przypominam, żebyśmy mieli kota. Tym bardziej nie rozumiem, czemu jest w cudzym domu. O, gniewinna. Proszę bardzo. Ta koronka wrzynająca się. Nienawidzę, jak jest koronka na majtach, na staniku. Nie, hell no. No, dziołcha. Dajesz. Przyjm ten dar bólu kręgosłupa. O, mogę wybrać cechę. Czy jest ból kręgosłupa? Nie. Co tu mamy? Lubi psy, dobra, mur książkowy, rodzinna. Co by tu... To jest trochę... Ona ma teraz trochę taką osobowość jak taka typowa typiara z Instagrama bez życia. Taka niby człowiek, ale w sumie to mniej niż człowiek. Wygadana. O, proszę bardzo. No. Chester to się tu przewróci zaraz. Widzieliście czarownicę? O, co to było? Jezu. Ty też? Co? Co za nieroby. Co ty chcesz w ogóle, dziołcha? Nauczyć się umiejętności pisanie. Pisanie ćwicz. Chester jest obolały. Łez. Ciężar życia. Dobra. Plum, plum. Jemy ciasto. Plum, plum. <laughs> Boże, jak te simy dziwnie wyglądają. Dobra, lustro metamorfozy. Na szczęście nie muszę już szukać, bo już sobie postawiłam <laughs> przed domem. Aha, ten dom jest tak niefortunnie zrobiony, bo zamiast tutaj, żeby gazety przychodziły, to kurwa one są tutaj. Między domem a garażem. No nie rozumiem tego. Dobra, gniewinna, zasłużyłaś na makeover. Tarararirarar. A widzicie, są odbicia w lustrze, poprawiłam. No. W sumie dawno w trampkach nie chodziłam. Ale trampki śmierdzą, chyba wszystkie. Dobra, włosy to chyba najmniej mnie interesują. O, to jest... O, ja bym chciała taką fryzurę. Jakbym w piwnicy przetrzymywała fryzjera, to bym mu kazała taką fryzurę mi robić, żebym miała uniesione tak, tu przy uszku odgarnięte, bo mam ładny kształt głowy, żeby było kształt głowy, ale dalej, żeby rozpuszczone.
Bo ja się za cholerę nie nauczę. Nie żebym próbowała, chociaż coś tam próbowałam, ale no nie umiem. Może w drugiej połowie życia ogarnę to. O, nie. Robimy ikonę, nie powiem czego. <laughs> Nie wiem, czemu ja im te cienie do powiek tak robię dziwnie. O, kurde, no nie wiem. O, fioletowy, dobra. Przepraszam, filetowy. Szminka. Fuj, jakieś perłowe gunwo. Fioletowa nawet jest spoko, tylko mniejszą warstwę. O, coś, czego też nie umiem, czyli eyeliner. No, niczego sobie, przyznajcie, niczego sobie. Boże, ja pamiętam, był rok 2000, nie wiem, 10, 12 i takie koszulki były w sprzedaży. Jezusie. I to się zaraz wróci, bo moda kołem się toczy. Trendy, tylko typiary, które kupują teraz za wszelką cenę, wykupują jakieś gunwa ze sklepów, to one nawet chyba nie pojmują tego i myślą, że wszystko jest nowe i na nowo wymyślone. Tak jak Amber myśli, że Billie Eilish wymyśliła tłum, który śpiewa za nią i ona tych samych ludzi wozi ze sobą na koncercie, żeby oni razem z nią <laughs> śpiewali. <laughs> Wiecie, jak jesteście artystą, muzykiem i nie wiem, robicie eo i tłum eo, to Amber myśli, że Billie Eilish to wymyśliła. <laughs> Kurde, to nie jest takie złe. Tutaj trochę na dole te gacie taka wiocha trochę, bo tak kojarzy mi się z takim koniarzem, w sensie takim stajennym. I te małe nóżki. <laughs> Ale tutaj góra, no coś tu jest takiego, no nie powiem wiktoriańskiego, bo to jest może przesada i trochę tutaj to na cyckach to takie art nouveau trochę, znaczy art deco chciałam powiedzieć. Nawet ładne, tylko te spodnie tak nie przemawiają do mnie. O, paputki, mateczki Rosji. Nie. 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 Chociaż tak mówię, że typiary młode i tak dalej, a podaję przykład Amber. Amber ma 34 lata. Tylko ponieważ ona ma coś bardzo mocno z głową porobione, to ma mentalność takiej 15-letniej dziewczyny z problemami <laughs> dużymi, za dużymi jak na nią. Chociaż ciężko jest sobie wyobrazić, że są problemy większe niż Amber, ale najwyraźniej tak jest. O, ja lubię bardzo te buty. Takie trochę... To są takie zwykłe i pewnie śmierdzą, ale tak trochę wróżkowo wyglądają, więc je zostawiam. Co mi chcecie sprzedać za drogo? To wszystko darmowe powinno być, bo to jest gówno. I'm not even mad! Piżama spoko, ale ja coś czuję, że jej przeznaczeniem było pogrążyć się w fiolecie. Mhm. O! Gniewinna to jest ładna simka. Ja aż jestem zaskoczona, że Gniewinna! My anaconda don't. My anaconda na, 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 na. Prrr.
Ja jestem zaskoczona, że dzisiaj nie ma przekleństw. Bardzo jestem zaskoczona swoją postawą. Nie spodziewałam się, że w takich okolicznościach przyrody... O, jaka fajna koszula kupuję. Nie no, żartuję. Aż taka ładna nie jest. Że w takich okolicznościach przyrody spotkamy się dzisiaj. No ale właśnie tak jest. I pytanie brzmi, jak żyć z tym dalej? <laughs> Dobra, trampki na zimę chyba mogą być. Buty go-go? C. O Matko Boska! O Chryste! O, dobra. Jesteśmy z powrotem na wizji. Wow! This is bloody shoes. Cutting off, so don't get comfortable. Whoop! I don't dance now, I make money moves. I don't gotta dance, I make money moves. No fajne. Kolczyki! A może wiecie co? Może my powinniśmy to wszystko zostawić za sobą. Wszystko. Wszystkie niesnaski, wszystkie potknięcia, wszystkie razy, kiedy ktoś śmierdział. O, I was a poet and I didn't know it. I po prostu niewinną pójść dalej w świat. It's a choice. It's a fashion statement. Te okulary mówią, I don't fuck with you. I don't. Wow, fuck. Shit, jakie to jest brzydkie. Dobra. Co jest na tych kolczykach? Nie widzę. Może być. Poproszę 2 kilo. Dobra, mamy mało czasu, ziomy. Mało czasu. O 19 jest gra w Gloomhaven i musimy się streszczać. W ogóle to chciałam się przyznać do czegoś, to znaczy dzisiaj do godziny 3:30 słuchałam Radia Maryja online w nadziei na to, że zadzwonią jakieś stare baby z żalami i będzie można się pośmiać. Ale wiecie co, bardziej się stresowałam niż relaksowałam. Aż tak dużo starych bab nie dzwoniło, a dużo osób, które dzwoniły, to były chłopy. Normalnie mężczyzny, mężczyźni. Oczywiście jakieś rozmowy o polityce, jakieś tematy sprzed roku, dwóch, jakieś takie stare. I ksiądz się śmiał nawet raz z jednego chopa. <laughs> Był taki chłop, co w nocy się dodzwonił i chyba tematem przewodnim rozmowy były postaci świętych. O, ja tak idę do roboty, jak idę wklepać komuś w bojowym nastroju. Postaci świętych chyba były takim tematem przewodnim. I taki chłop se zażartował, czy to pewnie, czy to jest powiązane, że, bo on pozdrawia generalnie wszystkich słuchających i ciekawe, że określenie Nocny Marek się wzięło od świętego Marka. <laughs> I ksiądz się zaczął śmiać.
Na miejscu tego księdza to ja bym ćpała przed każdą taką, nie wiem, godziną, <laughs> co godzinę kreskę. <laughs> Ale powiem wam, mało się dowiedziałam z tego Radia Maria. Jakiś ksiądz z Chicago miał coś tam mówić, ale nie dowiedziałam się nic, poza tym, że co chwilę podawali, na jaki numer konta ja mam przelewać im swoje pieniądze, jaki P.O. Box mam im wysyłać rzeczy i dżingiel, nie? I tak za dużo się nie dowiedziałam. Nie no, patrzcie jak Bailey, znaczy to nie jest Bailey, Boże, Smoothie, Smoothie królowa! Ale jak jest celebrytką, to powinna mieć tą sukienkę tu wyciętą taką dziurę na brzuszysko, żeby wszyscy patrzyli i analizowali, że nie ma rozstępów. Tak jak Rihanna i dziecko dostaje flaszem po ryju. A, Bailey! What you doing, girl? Why so tense? Jezus, dziecko, co? Czemu oni wszyscy są na skraju po prostu wyczerpania i wytrzymałości? <laughs> Przecież nie mieszkają w Polsce. Dobra, tu trzeba przemeblowanie. Jezu, ile te meble miejsca zajmują. Ja nie wiem, czy my tu mamy miejsce na dziecko. A to jest ważne, gdzie dać dziecko, bo ono drze ryja i nie da się spać normalnie. <laughs> Jak dziecko drze ryja, to się nie da spać tam. W sensie Sim się budzi, no i żałuje wszystkiego, czego dokonał, wszystkiego, czego nie dokonał i już nie dokona, bo ma dziecko. O, chodzik. Chodzik jest fajny. To, no ale nie zielone, nie, to w tym mieście nie ma takiego koloru. Niebieski. Czekamy na powrót dziedzica. Co, ona dalej się nie nauczyła umiejętności pisania? Bailey, ja wiem, że ty nie jesteś najostrzejszym ołówkiem w piórniku, ale come on, girl, get your shit together. Oh my god, Smutella! Laska, nie masz na co liczyć. Nie masz. Nie masz podjazdu do takiej ikony legendy całej na różowo. W ogóle to Smoothie wygląda, jakby zaraz miała na Sylwestrze Marzeń zaśpiewać. Aha, Smoothie znalazła jajko. To drogie jajko. O kurwa, ja nie wiedziałam, że my tacy bogaci jesteśmy. O! Myk, jajko za 1500. Gdzie jest Bailey? Przygotowuje się do roli matki. W sumie tak wyglądała po urodzeniu Renesmee. <laughs> A ile jest ten obraz wart? On jest cokolwiek wart? No coś tam jest. Okej, zaprzyjaźniła się z matką. Gniewinna. Ale przyznajcie, że to taka czuć main character energy. Czujecie to? Czysto, czysto, kurwa. Podaj obiad. Hot dogi. Boże, jakie to jest straszne, że oni ciągle tylko te parówki wpieprzają, bo nikt nie potrafi gotować. Gniewidna właśnie odkryła, jak ulepić klasycznego bałwana. Powiem tak, trudno nie było. Wystarczyło, żeby się położyła na tym śniegu wystarczająco długo, a potem jakby ktoś ją podniósł, jak ona zesztywnieje, to będzie bałwan. Zrobić aniołka na śniegu. A proszę cię bardzo, kochanie, proszę. Boże, jak ten typ rozkminia, jak działa mikrofalówka.
Chłop, co wynalazł mikrofalówkę, tak się nad nią nie zastanawiał. Chester, daj sobie dupie siana. Chłopie, weź, wyjdź z domu, czasem książkę poczytaj. O, hot dog! Ten kot dalej jest w cudzym domu, ale widzę, że dbają o niego, więc ja nie wiem, jak to się wydarzyło. Gniewinna dalej chce się przyjaźnić? Chce. Oskarżam cię bycie wampirem! Na, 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 na. Powitaj. Dzień dobry. Filtruj. O, to jest flirciarz jakiś. Pochwal dom, pochwal. Plotkuj, filtruj, daj kwiaty, czerwień, bo kolor krwi, zabawne, rób głupie miny. O, tak robiła twoja ostatnia ofiara? O, Peanut Ivy śpi na pieniądzach, właśnie! Peanut Ivy jak do nas przychodził, to nam się pieniądze mnożyły. <laughs> Może trzeba było się z nim przyjaźnić. Byśmy mieli Maybacha tak jak Rydzyk. Dobra, napij się, chłopie, i wróć do mnie, bo cię potrzebuję. A ładna kolumnka, przyznajcie. O! Babcia! Babcia przyszła, Jaga Krokiet! O, babciu! W ogóle to babcia chciała z Dante coś tego. Babcia! Tęskniłam. Podobno Dante Morgante zachowuje się nieuprzejmie wobec Sima Frida Ćwir. <laughs> To może jest dziwna, nie wiadomo. Ja tam nie znam Fridy. Babka, nie chcesz się przeprowadzić do mnie? Jak to się robi? Ech, w dwójce jest łatwiej. Nasrał Master Controller. Dodaj Sima? No. Jest! Dodaliśmy Jagę! Dodaliśmy Jagę! Babka jest nasza! Przechwyciliśmy babkę! Yeah! Dobra. Czy babka coś chce od tego Dante Morgante? Nie. Lesbijstwo jest w rodzinie. Jedz sobie, jedz, na zdrowie. Pies jak nie powłóczy, to nie poje. Kotek śpi, babka klecha, naszą laskę poniewiera. Mentol jej uderzył do głowy, patrzcie to. Po co ona myje te zęby w ogóle, a nie u siebie w domu? Ona tu chce chyba zamieszkać z tym Dante Morgante. Tylko trzeba będzie się tego wilkołaka pozbyć. Kot tu niszczy meble, a one są z Ikei. To kurier dowozi 100 zł dostawa z wniesieniem. Uspokój się. Co zaś chce? Spać mu się chce. Chłopie, ogarnij się w końcu. O nie, nie podobał mu się pocałunek. O Boże. Dobra, idę do domu. Nie gadam z frajerami. Chodź, babka, idziemy. Idziemy stąd. Ale ładnie to wygląda. Czemu oni myślą, że tutaj się dom zaczyna? I czemu nikt nie korzysta z tego, że jest samochód tutaj? To są prostaki chyba jakieś. Jezu, ciasny jest ten dom. Czego chcesz? Co jej się tu spełniło? Bo ja nie wiem. Ona siedzi w bujanym fotelu i patrzy na teścia, jak śpi.
I powiedzcie mi, że to nie jest creepy. Ona chce kupić pluszaka. Rozwalmy trochę nie naszego hajsu. Czy rekin Stefan się liczy jako pluszak? Nie. To za dyskryminacja istot wodnych. Wampira! Miś wampir. Hehe. Siad na dupce. Nie wiem, czemu Bailey nie może się tego pisania nauczyć. O nie, gniewinna jest chora. Żymnij się, dziołcha. To ci dobrze zrobi. Boże, flashbacki do tego, jak Bella wpisywała w Bingu czy ten, jakiejś innej przeglądarce ten wampir, vampire, vampire, the cold ones. A potem pojechała do biblioteki i prawie umarła. Tak się kończy czytanie książek, nie polecam. Głód. Wszyscy głodni, a nikomu się robić nie chce. Robić tu nie ma komu. O Jezu, jaki blat. O kurwa. Gofry! Chester, przydaj się do czegoś. Weź ten blat umyj, chłopie. Dziadu. Jaką on ma wąską dupkę. Ale to mydło się ładnie błyszczy. Co to jest Everglow i Koloseum i czemu mi się to świeci i co mnie to obchodzi? Zaś te gazety tutaj, nie wytrzymia. Córka z ojcem. Wspólny posiłek, pierwszy od dawna. Może porozmawiają trochę, może se poplotkujcie, zdradź sekret, na przykład tato, jestem lesbijką. <laughs> No i nie mogli usiedzieć w miejscu. O! Wszyscy jadą na graduation! Yeah! Czemu babka nie jest na pace? Już wiem, czemu te dżinsy są takie przetarte. O nie, babka jest głodna. Dobra, Gniewinna właśnie jest w trakcie swojego graduation. To jest Porta della Porta alla Porta. I te Porta alla Porta della Porta żegnają się z wami. I do następnego, pa pa!